Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku z cyklu Moto Doradca. No właśnie, dzisiaj takie małe ostrzeżenie. Chcę Wam pokazać na przykładach z życia wziętych, jak wygląda obecnie zakup samochodu używanego w Polsce. Już jakiś czas temu nagrywałem Wam materiał, no jakiś czas temu, z dobre dwa lata temu, o mojej znajomej, która dokonywała zakupu i tam chyba przy tym zakupie to popełniła z dziesięć przeróżnych błędów. I trzeba te rzeczy pokazywać. Ja też przed laty wiele błędów popełniałem przy zakupie samochodu. Każdy się z nas uczy, nikt nie jest alfą i omegą, ale warto te rzeczy pokazać, bo dzięki temu jakąś tam wiedzę w tym wszystkim zdobywamy i może nas to ustrzeże przed tym, żeby nie stracić pieniędzy. I zanim przejdę do właściwej treści tego nagrania, w pierwszej kolejności chcę Wam przedstawić temat, z którym do mnie zwrócił się jeden z widzów, pokazując i to na konkretnych przykładach, co zaczyna się dziać na portalach ogłoszeniowych, tak zwana nocna jazda, bo jakoś tak między godziną dwudziestą pierwszą a dwudziestą drugą w ostatnim czasie panuje wielka moda, żeby wystawiać naście tysięcy ogłoszeń samochodów w okazyjnych cenach, takich dziwnych. Już Wam tłumaczę, o co w tym wszystkim chodzi. No, zapewne większość z Was wie, że są to podpuchy e, i można to poznać pod tym, że cena jest jakoś dziwnie ultra atrakcyjna. Atrakcyjny to może być maluch w spadku po dziadku, a nie w tej chwili cena samochodu jeszcze wystawianego przez handlarza. Z drugiej strony bardzo często te ogłoszenia są pisane taką łamaną polszczyzną. Z trzeciej strony, chociaż Google Translate się ostatnio poprawił, więc powiedzmy, że taką półłamaną polszczyzną, to nie jest przekręt nigeryjski. Z trzeciej strony najczęściej tam nie ma numeru telefonu, a jest podany kontakt mailowy. I z czwartej strony, nawet jak na tego maila napiszemy, to w przeciągu trzydziestu sekund my już mamy odpowiedź osoby, która z nami chce się komunikować. I z piątej strony dziwnym trafem zawsze jest wokół tego samochodu jakaś dziwna historia. Mimo że on jest na polskich tablicach, widać w tle polskie niebo, to to auto najczęściej nie jest w Polsce, bo to jest po prostu pan prawnik, który on nie jest do końca Polakiem, ale on wyjechał za granicę, wziął ze sobą, nie wiem, tego Passata tam za granicę i on chce go sprzedać, ale on nie ma jak przyjechać nim do kraju, że on najchętniej to by powierzył sprzedaż tego auta firmie zewnętrznej, że my musimy zapłacić jakby gotówkę, ale to nie ma problemu, bo ta firma zamrozi te pieniądze, jemu nie przekaże do momentu, kiedy my tego samochodu nie odbierzemy i nie przejdziemy dwustu kilometrów, żebyśmy mieli pewność, że z tym autem jest wszystko w porządku. No skam jakich mało. Ja wiem, że teraz większość powie, Waldek, no ale dobra, no jak się można na coś takiego nabrać? No to powiem Wam jedno, jeżeli komuś się chce wystawiać ileś tysięcy ogłoszeń i nawet jeżeli jednego wieczoru udałoby się złowić pięć osób, to wydaje mi się, że gra warta jest w tym wszystkim świeczki. Dlatego mocno Was przed tym przestrzegam. Może tu nie chodzi o to, że nie wiem, administratorów portalów ogłoszeniowych nie ma w tym momencie w pracy, bo zapewne pracują dwadzieścia cztery godziny na dobę, ale jeżeli tych ogłoszeń pojawiają się setki, tysiące, to oni nie są w stanie w jednym momencie tych wszystkich ogłoszeń usuwać, chociaż łatwiej byłoby zapewne całe konta usuwać. Dlatego Uczulam na ten temat, bo to jest naprawdę temat, można powiedzieć, że z ostatnich dni. Owszem, śmierdzi to podpuchą, ale nawet jeżeli nie wy, albo słyszycie, że ktoś z waszych znajomych tam ma jakąś taką transakcję, niech się czerwona lampka zapali. I w pierwszej kolejności, co można zrobić darmowo, to przekopiować zdjęcie do Google tego auta z ogłoszenia i sprawdzić, czy to nie jest fake. Zobaczyć, czy po prostu poprzez to zdjęcie to auto nie będzie znajdowało się w innym ogłoszeniu, na innym portalu, w innym województwie, czy chociażby innej miejscowości. Następnie, jeżeli nam bardzo zależy na tym samochodzie, należałoby wziąć raport z historią samochodu, na przykład ze strony Car Vertical, z którą współpracuję, dzięki czemu po zakupie tego raportu będzie można sprawdzić historię, ale również otrzymać dziesięć procent zniżki na zakupiony raport. A nawet kupując dwa lub trzy raporty można otrzymać dodatkowy benefit finansowy, plus oczywiście zniżka z kodem Moto Doradca, gdzie będzie już czarno na białym widać, czy historia, o której opowiada nam sprzedający, pokrywa się, bo zapewne już tutaj będzie się rozjeżdżać, a to przebieg będzie nie ten, a to pochodzenie będzie nie to, a to historia wypadkowa może przy okazji też okaże się, że jest niezwykle mroczna wokół tego samochodu. A może się okaże, że w ogóle po tym numerze nadwozia, który byłby chociażby na przykład w ogłoszeniu, żadnego auta nie uświadczymy. Tutaj już nam się powinna jedna wielka lampka pośród tego zapalić. Zapraszam na dalszą część materiału. No dobra, do tej pory mówiliśmy o tym, jak to wygląda w sytuacji, kiedy to ten cwaniak zarzuca wędkę i poluje na swoją ofiarę, żeby wydębić od niej pieniążki. A teraz porozmawiamy od drugiej strony, jak to my bardzo często potrafimy zachęcić cwaniaka do tego, żeby od nas te pieniądze wziął i to najlepiej jeszcze mu wepchnąć. I ta sytuacja najdokładniej to pokazuje. Nieraz Wam o tym mówiłem, że ja za bardzo kanałów motoryzacyjnych na polskim YouTube nie oglądam. E, raczej jeżeli coś już na YouTubie oglądam, to bardziej jakieś kwestie polityczno-historyczno-gospodarcze, czasem jakieś lifestyle'owe, też nie mówię, że jakieś odmurzacze się zdarzają, ale czasem też trafiam na kanał Poszukiwaczy Okazji, czyli kanał, gdzie są piętnowane różnego rodzaju dziwne transakcje poprzez pokazanie dokładnego schematu, jak to działa, najczęściej przy zakupie, czy to tam na Allegro, O L X czy Vinted. I w ostatnim czasie był materiał dotyczący pewnej historii związanej z zakupem Mercedesa. Tutaj macie link do tego materiału, gdzie możecie obejrzeć sobie go w całości. Ja w kilku słowach z komentarzem chcę Wam to przedstawić. Sytuacja dotyczy młodego chłopaka, który poprzez O L X postanowił kupić swoje pierwsze auto. On był w trakcie kończenia prawka, więc nie miał jeszcze prawa jazdy, no i upolował okazję. Słowo upolował okazję to już powinny nam się takie dwie czerwone wielkie lampy w tym momencie zapalić, bo no sorry, z okazjami różnie w tym momencie bywa. Napisał do sprzedającego E, czy byłaby opcja dostarczenia tego samochodu do Wrocławia? Czyli od razu już pierwsze pytanie, że za bardzo to on nie chce chyba nawet tego auta oglądać, idzie na gotowe. Następnie jakaś tam rozmowa, ile pali, czy jest w dobrym stanie, po czym następne, żeby pan się poczuł fair, że ja naprawdę jestem mega zainteresowany zakupem tego auta i że cena jest, wie pan, naprawdę mega okazyjna, czyli już się podkładamy, że wiemy, że ta cena jest mega okazyjna, nigdy tego nie piszemy, nawet jakby to było naprawdę najprawdziwsze ogłoszenie. Mówi, że ja to mogę panu ze trzy tysiące zadatku e, przelać, żeby pan miał pewność, że ja to auto wezmę. No to obstawiam, że w domu tego cwaniaka w tym momencie to już korki od szampanu wystrzeliły. Tam była jedna wielka biba, bo klient sam dał się złowić bez żadnej kombinacji. Następnie trwają takie tam przepychanki, rozmowy, a to o spalaniu, a to, a to o danych technicznych, a to o tym, żeby sporządzić umowę. Właśnie kupujący mówi, sprzedający się pyta, ale jak ta umowa ma wyglądać? Ano tak, że to pan niech sobie ją wypisze i się podpisze i mi zeskanuje, czyli w sumie można powiedzieć, że umowa no dużo nie warta, bo na odległość przez jedną stronę podpisana. Potem trwa rozmowa o tym, czy to ma być zaliczka, czy zadatek, że najpierw zadatek, a potem zaliczka, bo to może być zwrotna, więc tu już się zapala kolejna lampka i kolejny błąd. Po czym sprzedający tam daje namiar, już nie pamiętam, czy to było konto, czy bligi, w oczekiwaniu na pieniądze. Dziwnym trafem on miał w międzyczasie wysłać numer nadwozia i datę pierwszej rejestracji, żeby można było sobie ten samochód sprawdzić, chociażby na historia kropka gov kropka p l. Po czym ten kontakt lekko się ucina, bo tutaj sprzedający mówi, że on teraz jest z żoną w szpitalu, bo żona niedługo rodzi. No wiadomo, że trzeba było czekać, kiedy te pieniądze faktycznie na konto wejdą, żeby mieć już tego klienta całkowicie w garści. Kiedy te pieniądze wchodzą, te dane są przesłane, czyli widać, że sprzedający miał dostęp do takiego bądź podobnego auta jak w ogłoszeniu. Potem się okazało, że po tym numerze nadwozia to wyszukiwało zupełnie inne auto. Przebieg też się nie zgadzał, więc widać, że to ogłoszenie było takim lekkim blefem i trudno jest tu jeszcze na tę chwilę stwierdzić, czy on faktycznie to auto posiadał, czy nie. Po czym następuje splot nieszczęśliwych zdarzeń, bo się umawiają na datę, kiedy to auto ma być dowiezione, po czym kontakt może nie tyle, że się urywa, ale sprzedający się odzywa i mówi, że on miał wypadek i on nie ma jak dojechać, że on tam gdzieś jest zatrzymany w tym momencie. I to jest w ogóle długa historia. No tutaj ten kupujący no trochę spanikowany, bo zapewne pierwsze auto, pierwsze pieniądze, e, chciałby, żeby no to się jakoś spięło w całość, no dobrodusznie do, wychodzi do tego sprzedającego. No i potem tyle z tego kontaktu było. Można powiedzieć, że miało być dwa i pół tysiąca, najpierw pamiętam zaliczki czy zadatku, potem się okazało, że sprzedający on chciał w ogóle trzy tysiące, bo akurat tyle mu było potrzebne, żeby jakieś tam auto do serwisu wstawić. Oczywiście taka teoria, zawsze pięćset złotych więcej wyciśnięte z tejże transakcji. No i teraz pytanie, Zbierając to wszystko w całość, tak owszem, widać, że młoda osoba, nie mając dużego doświadczenia, jakby sama się podłożyła pod sprzedającego, sama chciała kupić auto bez oglądania, sama chciała dokonać transakcji podpisania umowy na odległość, sama chciała przelania pieniędzy, oczywiście w dobrej wierze, żeby to auto było dla niej zablokowane, tylko nigdy nie widziała osoby sprzedającej i na dobrą sprawę nigdy nie wiedziała, kto jest z drugiej strony i jakie ma oczekiwania względem tejże osoby. No widać, że niestety te najgorsze z najgorszych, bo tak, ani pieniędzy, ani samochodu. Czy, czy jest szansa, nawet zgłaszając to na drogę prawną, bo tam maile były kolejne, że ja mam screeny tych wiadomości, a pana podam na policję. Jak to wygląda ze, ze strony dalszych działań? W dziewięćdziesięciu dziewięciu przecinek dziewięć procent takich przypadków takie sprawy zgłoszone na policję będą pewnie po miesiącu, po dwóch umorzone. Czy jest szansa na odzyskanie takich pieniędzy? Jeżeli by się to działo bardzo szybko, jest czasem taka sytuacja, że można się porozumieć z bankiem i czasem ten przelew jeszcze, jeżeli nie jest zaksięgowany u tego cwaniaka, zostanie cofnięty. Ale właśnie wtedy najczęściej pojawia się ta magia, że on przeciąga w czasie, a to żona w szpitalu, a to coś, żeby te pieniądze fizycznie były, bądź jak to często bywa na blika, gdzie pamiętajmy o tym numeru blik, nie powinniśmy podawać żadnej innej osobie, tak jest w regulaminie, więc ktoś idzie sobie do bankomatu, wypłaca, można powiedzieć, że śladu po tym człowieku nie ma, bo tylko i wyłącznie dla banku wygląda to tak, jakbyśmy my to zrobili. Czy jest szansa na odzyskanie tych pieniędzy? Też uważam, że w dziewięćdziesięciu dziewięciu przecinek dziewięć procent przypadków nie. Jeśli to szło na blika, nawet jeżeli szło to na numer konta, może się okazać, że albo był to numer konta słupa, numer telefonu też był na słupa wzięty, bo to żadna filozofia w ostatnim czasie, więc szansa żadna. Jeździmy, oglądamy, dotykamy ten samochód, nie mamy wiedzy, to nie chojrakujemy, bierzemy kogoś znajomego, kto ma taką wiedzę, bo tak na dobrą sprawę samo kopanie w oponę to, umówmy się szczerze, nic nie daje. E, warto byłoby, jeżeli ta wiedza nawet naszego znajomego będzie mała, to mimo wszystko podjechać do minimum stacji kontroli pojazdu, żeby chociaż to auto od spodu obejrzeli. O ile faktycznie to auto jest, bo też może się tak zdarzać. A czy tutaj w tej sytuacji ta osoba, która sprzedawała to auto, ona mogła mieć to, mogła mieć ten samochód? I tak, i nie. Bo prawda jest taka, że jeżeli faktycznie by miała ten samochód, no to bym się tu zdziwił, że przesyła dane swojego auta i w ten sposób się naraża. Może tak być, że po prostu dana osoba najpierw pojechała do jakiegoś komisu, oglądała samochód, była bardzo, ale to bardzo zainteresowana. Nawet sobie w tym komisie porobiła różne zdjęcia tego samochodu, po czym oglądając dokumenty, a przy okazji sobie zdjęcia dowodu zrobiła tak, żeby mieć jakąkolwiek podkładkę, żeby później to wystawić w ogłoszenie, więc w większości przypadków raczej nawet tego typu osoby nie mają samochodu, tego konkretnego, bo za dużo byłoby historii, która by za nimi mogła się ciągnąć. A i tak w większości przypadków Będzie stety, niestety umorzenie, więc tak jak mówię, uczulam Was na to, co sami bardzo często popełniamy jako błędy, ale uczulam Was również na to, że teraz trzeba zwracać uwagę, że szczególnie w tych godzinach nocnych pojawiają się dziwne ogłoszenia. Gdy zaczynacie wchodzić w korespondencję i widzicie, że ktoś po prostu tam zaczyna kombinować, jakaś historia, bardzo, bardzo często jakiś mail na Gmailu z dopiskiem lawyer, że tutaj jakiś tam pan prawnik, James Adams i tak dalej. Niech nam się lampka jeszcze większa zapali, bo im się wydaje, że jak się podpiszą prawnik czy ktoś, to będzie to grało na ich korzyść, że to jest taka większa, można powiedzieć, że taki większy spokój dla nas, a wręcz odwrotnie, to działa najczęściej w drugą stronę. Podzielcie też się w komentarzach, jakie mieliście może historie, jeżeli macie jakiekolwiek jakieś takie historie e, świeże, bo tych cwaniackich ruchów jest w, w ostatnim czasie zdecydowanie więcej. Napiszcie też w komentarzach, jak coś, to będę się kontaktował też indywidualnie. Pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się. Hej!